DIFBroker, witam serdecznie, zapraszam na naszym dzisiejszym spotkaniu, dzisiaj 9 czerwca. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą widoczną na ekranie oraz z klauzulą, która znajduje się tuż pod wideo. W dzisiejszym spotkaniu, co jest ważne, dziś Europejski Bank Centralny ogłosi dane odnośnie przyszłości polityki monetarnej, czyli ważny dzień dla giełdy europejskiej oraz dla waluty euro. Jutro z kolei piątek jest kluczowym dniem dla dolara i giełd amerykańskich. Będzie o 14:30 czasu polskiego ogłoszone informacje, dane odnośnie inflacji, czyli bardzo ważny dzień, rynek na to czeka, jest jutro szczególnie. Omówię tutaj analizę ropy, dlatego że znajduje się w całkiem ciekawym momencie, jak i złoto w krótkim i długim terminie. Także zapraszam serdecznie. Zanim zaczniemy, zapraszam równocześnie do subskrybowania kanału, kto jeszcze nie subskrybuje, jako iż bardzo to nam pomaga w dotarciu do szerszej rzeszy inwestorów i widzów oraz jeśli materiał się podoba, do pozostawienia lajków, to też pomaga bardzo naszemu kanałowi, także dziękuję z góry. Czyli zaczynamy. Przed nami SP500, wykres dzienny i widzimy aktualną sytuację. Tak jak tutaj zaznaczyłam, czekamy na jutrzejsze dane na temat inflacji. Jeśli inflacja będzie ogłoszona niższa od oczekiwanych, no to będzie to bardzo pozytywne dla giełdy. No, jeśli jednakże będzie gorsza niż oczekiwane, będzie to negatywne dla giełdy, także jest to o tyle proste w naszych oczekiwaniach i rozumowaniach. Natomiast jeśli spojrzymy na analizę techniczną SP500, to co widzimy, iż ostatnie odbicie zmieniło momentum, które mamy dla giełdy amerykańskiej, czyli mamy korektę od początku roku i tutaj powoli jest próba zmiany tego momentum, bardzo mocne wybicie w kształcie litery V. Od czasu tego wybicia notowania znajdują się w całkiem wąskiej konsolidacji, tutaj zaznaczonej na wykresie dziennym trójkąta, które w tym momencie ograniczają wzrosty i spadki. Tak jak mówię, rynek czeka, także dziś raczej nie powinniśmy mieć dużej zmienności na giełdzie amerykańskiej, natomiast nigdy nie wiadomo, ale to jutro jest kluczowy dzień do obserwacji, tak? Jeśli notowania zdołają się utrzymać powyżej tej linii tutaj czarnej wsparcia, tak, czyli te wybicie będzie utrzymane, to będzie to generalnie pozytywne dla giełdy na najbliższe tygodnie, miesiące nawet. Natomiast jeśli notowania wrócą pod czarną linię, która teraz jest wsparciem, jeśli wrócą poniżej, będzie oporem, to będziemy mieli zupełnie inną sytuację. Także jest tutaj całkiem ważny moment, można powiedzieć kluczowy. Nastroje na giełdzie są fatalne, są bardzo negatywne. Pamiętajmy, że generalnie większość inwestorów nie przewiduje poprawnie, co się wydarzy na giełdzie, także jeśli już wszyscy wszystko wiedzą i są 100% pewni, co będzie, to może należałoby postawić pod tym duży znak zapytania. Natomiast nie jesteśmy tutaj, żeby wróżyć przyszłości. Wykres, analiza techniczna daje nam informację to, co jest, dlatego że tutaj jeśli wykres zdoła urosnąć, to pojawiło się duża liczba z dużym kapitałem, żeby móc ten wykres wyciągnąć do góry, czyli jest tutaj popyt i za tym są ludzie i instytucje i niemałe pieniądze. Także jeśli chodzi o wykres, to właśnie on daje nam informację to, co jest, tak, teraz. Jak ja to mówię, lubię powiedzieć z. Czysta rzeczywistość tu i teraz. Niemniej jednak ciekawy dzień jest dziś dla euro i jutro dla giełdy amerykańskich, czyli tak wygląda SP500, szeroki rynek, szeroki benchmark, który niejako jest barometrem całej giełdy, całego rynku. Przejdźmy zatem na Nasdaq, czyli średnia z akcji technologicznych. Tutaj podobnie mamy też wybicie w kształcie litery V i póki co jest konsolidacja tego ruchu, nie notowania nie powróciły za bardzo w dół, czyli tutaj konsolidują, jest jeszcze duża szansa, iż ten ruch będzie kontynuowany. Rynek czeka na jutrzejsze dane o inflacji, bo to inflacja jest kluczem dla całej tej układanki. Ten spadki, które mamy do czynienia, są na skutek tego, iż Fed podwyższa stopy procentowe, a podwyższa nie dla innego powodu, tylko po to, żeby walczyć z inflacją. Jeśli będziemy mieli jakiekolwiek sygnały, że inflacja jednakże jest być może przejściowa, jest opanowana, no to będziemy mieli odetchnięcie dla giełdy, lepsze nastroje. Jeśli jednakże będzie inaczej, to będzie kontynuacja tego, co mieliśmy przez ostatnie tygodnie czy miesiące. Także ważny dzień jutro dla giełdy. Jedziemy dalej. Benchmark dla akcji innowacyjnych, czyli ARK Invest. Tutaj w sam raz pokazany za pomocą kontraktu CFD, ale mamy równocześnie i czysty ETF, i CFD. W każdym razie tutaj wyprzedanie jest przeogromne, spadki od szczytu z początku zeszłego roku, czyli proszę zobaczyć, jak te spadki długo trwają. Pierwszy kwartał 2021, to o takim czasie mówimy, i spadek sięgnął 77% i to nie tylko fundusz. Wszystkie składniki, akcje, które wchodzą w skład funduszu, mają podobne straty.
Czyli żeby tutaj można powiedzieć, że coś się zmieniło bardziej niż lekkie odbicie, musimy mieć po prostu to odbicie mocniejsze, abyśmy mogli powiedzieć, że ok, mamy zmianę momentum, jakieś próby formowania dna i nawet może to zająć czas, po prostu możemy mieć jakiś czas konsolidacji, tutaj nie musimy mieć ruchów natychmiast. Natomiast jak już wspomniałam, części składowe, czyli akcje wchodzące w skład takiego funduszu, są na przykład akcje Zoom, które też spadły od początku, nawet końca 2020, aż 86% Zoom zanotował stratę. Teraz gdzieś tam próbuje odnaleźć poziom dna, zobaczymy, czy to mu się uda. Innymi akcjami są akcje Roku, czyli gry, giełdy, gry online, też olbrzymie spadki, już tutaj bez mierzenia. I kolejną spółką to jest UiPath, także bardzo duże spadki, jest to bodajże chmura, mówię z pamięci, mogę się mylić. Kolejnym funduszem jest ARKG, jest to fundusz akcji, który ma w swojej koszyku rewolucję genomiczną, czyli DNA, edycję DNA, coś, co skupia uwagę, rozbudza wyobraźnię jako tutaj fenomen najbliższej przyszłości. Jak bliska to jest przyszłość, to zobaczymy, natomiast właśnie kwestia, czy bliska przyszłość, czy daleka przyszłość, natomiast instrumenty i firmy są już na giełdzie i gdzieś tam, natomiast notują olbrzymie spadki, tak jak inne akcje innowacyjne i technologiczne. Także tak to wygląda. Wspomniana na początku dzisiejszego spotkania ropa. Same nagłówki mediów pokazują, że ropa do góry i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeśli też spojrzymy na wykres analizy technicznej, to możemy sobie gdzieś tam narysować jakąś mapę i jeśli czynniki będą spełnione, możemy mieć wczesny sygnał, iż może jest inny kierunek. Mówię o tym, co mam na myśli. To jest wykres dzienny. Mieliśmy szczyt początek marca i od tego czasu szczyt nie jest pokonany. Co przykuwa moją uwagę, to jest formacja tutaj, z jakiej znajdują się notowania ropy na przestrzeni maja i teraz czerwca. To jest taki wznoszący się trójkąt, klin raczej. Jest to generalnie formacja prospadkowa, tak? Generalnie musi zostać spełniona, aby mogła zadziałać, czyli teraz notowania znajdują się na poziomie oporu, jako iż jest to górne ograniczenie tego klinu. Jeśli będziemy mieli spadek z tych poziomów, a nawet pokonaną tą dolne wsparcie, no to będziemy mogli mówić, iż szala przechyla się na stronę spadków dla ropy, tak? Zobaczymy, jak to będzie rozegrane. Myśląc o spadkach na ropie, no to musimy posługiwać się innym instrumentem, aniżeli akcje ETF-y, to już musimy sięgnąć po CFD. Jeśli tak, to od razu uczulam i ostrzegam, że CFD jest instrumentem z dźwignią.
I generalnie granie na spadki jest bardziej ryzykowne, a szczególnie kontrakty CFD, czyli tutaj trzeba uważać. Natomiast takie instrumenty mamy, czyli kontrakty CFD, wszystkie, które mamy na surowce, są bez prowizji, czyli płaci się tylko spread, natomiast jasne płaci się koszty utrzymania pozycji na rok odpowiednio, jest to koszt pożyczenia kapitału, instrument z dźwignią. Jeśli ktoś się za to zabiera, to musi znać jakieś podstawy odnośnie tych instrumentów, także też klauzula poniżej pod wykresem. Niemniej jednak mamy tutaj kontrakt na sierpień, czyli ten kontrakt wygaśnie pod koniec sierpnia i tak samo jak wykres ciągły dla ropy, widzimy, iż ten kontrakt CFD znajduje się w tym momencie na poziomie oporu. Ten opór jest zrespektowany jak do tej pory. Oczywiście jeśli ten opór zostanie przebity, cały scenariusz jest nieaktualny, tak? Takie rozegranie jest w grze tylko jeśli opór będzie respektowany i będziemy widzieć, iż pojawiają się sprzedające na tych poziomach. Póki co się pojawiają, natomiast proszę zobaczyć, jak wczesne gdzieś tam jest to, dlatego że wczoraj mieliśmy tutaj całkiem żwawy i mocny ruch do góry. Także zobaczymy, jak to będzie rozegrane. Klin jest namalowany, jak będzie respektowany, to zobaczymy, będziemy to obserwować. Wspomniany euro, dolar, euro i dolar, bardzo ważne waluty na kluczowych poziomach, więc też warto być, obserwować dzisiaj dane dla euro, jutro dla dolara, także ciekawie. Wykres dzienny dla euro-dolara, czyli co tutaj mamy, co jest ważne? Ważne jest to, iż niedawno euro-dolar spadł tak nisko, kurs euro-dolara, iż dotknął swojego kluczowego poziomu wsparcia, czyli to jest takie historyczne minima. Powiedzmy, umówmy się, dla zaokrąglenia jest to poziom 1,05, tak? Już nie chce mi się cofać wstecz, patrzeć, kiedy ostatnio takie było minimum. Czyli jest to mocne, kluczowe wsparcie i to jest ważne. Co jest jeszcze ważniejsze, że mamy reakcję z tego poziomu, czyli jest zrespektowane odbicie. W tym momencie to odbicie, czyli euro umacniało się, a dolar osłabiał. To jest ten ruch. Teraz naturalne jest to, iż ten ruch został zatrzymany, dlatego iż ruch doszedł do lokalnego poziomu oporu, tak? To jest ten klin spadkowy. Jeśli, a ważne jest, żeby obserwować dziś i jutro, bo będzie to jakieś rozstrzygnięcie, w którą stronę idziemy. Proszę zobaczyć, jak te świeczki dziennie pięknie respektują ten poziom, nie mają odwagi wyjść ani w górę, ani w dół, czekają na dane, gdzieś tam pozwolenie. W każdym razie to dziś o 1:45 będą pierwsze dane, później 2:30 w Polsce będzie konferencja prasowa Europejskiego Banku Centralnego, czyli te obydwie godziny są bardzo ważne. Zobaczymy, co tutaj będzie rozstrzygnięcie, w którą stronę idzie euro-dolar. Czy euro będzie się dalej umacniać, czy jak dolar odpowiednio, czyli warto obserwować. Czyli euro-dolar jest bardzo ładnym wykresem do obserwowania samego dolara także, ale możemy się zawsze posłużyć wykresem indeksu dolara, to jest czysty indeks dolara za pomocą kontraktu futures. I to, co widzimy, iż dolar bardzo silnie się umacniał przez ostatnie miesiące, tutaj miał swój szczytowy moment kwiecień, maj, szczyt i teraz mamy ten ruch właśnie na eurodolarze w górę, to jest ruch w dół, korekcyjne odbicie i pytania, co dalej. Jeśli będziemy mieli osłabianie dolara, to być może jest to większa zmiana dla dolara i być może jest to początek jakiegoś okresowego, jak długo to nie wiadomo, ale być może jest to czas na, iż dolar osiągnął swój szczyt. Jeśli tak, a przynajmniej jest do tego duże prawdopodobieństwo, to być może nie jest złym pomysłem zabezpieczyć swoje dolary, jakie posiadamy na rynku Forex. Czyli to jest Forex w celu zabezpieczenia, byśmy zawarli transakcję po prostu sprzedając parę dolar do złotówki i trzymając taką pozycję przez jakiś czas. I jeśli faktycznie ten kurs dolara do złotówki będzie się osłabiał, on też w tym momencie jest na poziomie oporu, nie gdzie indziej, tylko oporu. Dlatego tak ciekawym jest to momentem, żeby w ogóle to rozważać. Jeśli ten kurs będzie się osłabiał, to my będziemy zarabiać na tym, iż dolar się osłabia, tak? Czyli to jest po prostu pozycja hedging dla hedging naszych dolarów, jeśli takie posiadamy i chcemy się zabezpieczyć. Rzut oka na kryptowaluty blockchain, choć dużo się nie dzieje, zobaczmy, to jest wykres jednogodzinny, w dalszym ciągu Bitcoin broni tego poziomu wsparcia, czyli ta zielona linia, wybicie, cofnięcie, czyli potwierdzenie i póki co gdzieś tam jest zatrzymanie, pełna konsolidacja, można zamknąć te notowania teraz w takim nowym trójkącie, wyłamanie z którychś z tych poziomów da nam sygnał momentum, gdzie gdzieś tam notowania mogą prawdopodobnie iść. I ważne, jako zaznaczyłam, złoto. Złoto, wykres dzienny. Proszę zobaczyć, wykres dzienny, tutaj dołek 2018 rok, czyli dzisiaj spojrzenie z długiego terminu. Złoto rozpoczęło swoje umacnianie, taki tutaj ruch wzrostowy, jeszcze przed COVID-em, że tak powiem, tak? Czyli to mieliśmy ruch od dołka 2018 rok, bardzo duże umacnianie przez cały 2019, od tego dołka do jeszcze czasu przed COVID-em to jest wzrost 48%, czyli całkiem, całkiem, całkiem.
Wtedy mieliśmy korektę na wybuch pandemii COVID, kolejne wzrosty i ten szczyt został osiągnięty w sierpniu 2020, czyli naprawdę już bardzo dawno. I to, co przykuwa teraz moją uwagę, że złoto jest kompletnie zapomniane. Nikt nie chce już pamiętać o złocie, dlatego że złoto rozczarowało bardzo dużą część inwestorów, którzy spodziewali się zupełnie innych reakcji złota na inflację. Natomiast jest to ta korelacja inflacja-złoto jest bardziej złożona, nie jest taka linearna. Na przykład, jeśli inflacja jest i rynek spodziewa się, iż Fed będzie podwyższał stopy procentowe, złoto tego nie lubi, tak? I tak się dzieje. I dlatego złoto nie ma teraz w dalszym ciągu dobrego czasu, mimo iż inflacja jest. Tylko pytanie, jak długo ten Fed będzie mógł podwyższać stopy? Już teraz jego podwyższanie stóp procentowych mocno chwieje rynkiem. I pytanie, czy w dalszym ciągu będzie mógł to robić, bo jeśli nie, a inflacja dalej będzie problemem, to być może złoto będzie odpowiedzią. Zaznaczam, że to nie jest rekomendacja. Każdy musi rozważać swoje decyzje inwestycyjne samodzielnie. Natomiast złoto raczej klasycznie, jakikolwiek portfel byśmy nie rozważali, stanowi jakiś większy lub mniejszy procent w portfelu inwestora. Złoto w tym momencie jest zapomniane. Po szczycie 2020 stworzyło tutaj formację takiego spodka, czyli to jest spodek w spodku, jak patrzymy jeszcze na wykres w dłuższym terminie, dekady. Już nie będę do tego wracać. To, co chcę jeszcze dzisiaj raz podkreślić, co już wspominałam na ostatnich naszych spotkaniach, to to, iż tutaj szczyt 2020. Później notowania zostały zamknięte w takiej formacji trójkąta. Ja ją dzisiaj zaznaczyłam tutaj tym żółtym krągiem, żebyśmy wiedzieli wyraźnie, gdzie ten trójkąt jest, tak? Tu jest trójkąt. I notowania zdołały na początku tego roku wyjść z tego trójkąta, tak? Czyli to był decydujący moment, popyt się pojawił, poszybowanie do góry i teraz cofnięcie w dół, tak? Że cofnięcie do trójkąta ponownie. I teraz wszystko się rozgrywa o to, czy te wsparcie, czy te cofnięcie będzie obronione, bo to jest retest, tak? Wybicie, cofnięcie, retest i co dalej? Jeśli retest się powiedzie, to znaczy, że będzie kontynuacja wzrostu po prostu. Generalnie formacja trójkąta jest taka, że najczęściej wybicie jest w kierunku ruchu, który był wcześniej, czyli widzimy wzrost, oj, gdzieś to mi uciekło i to mocno. Był wcześniej wzrost od 2018 roku, tak? Zobaczmy to tym razem na wykresie tygodniowym. Wzrost Trójkąt, wybicie w kierunku ruchu, który był poprzednio. No ale wszystko jest przed nami, czy to zostanie obronione, czy będzie duża zmienność, czy nie. Wszystko jest przed nami. Natomiast też widzimy, że fundamentalnie gdzieś to się być może układa, jeśli spojrzymy właśnie na inflację i możliwość dalszego podwyższania stóp procentowych. Możemy sobie zadać pytanie, czy po prostu Fed będzie mógł dalej podwyższyć stopy, czy będzie chciał, czy będzie mógł bez kompletnego załamania rynku i ekonomii. Także to są pytania, na które warto sobie odpowiedzieć, a analiza techniczna pięknie daje nam mapę, czy tak, czy nie. W tym momencie jest to poziom wsparcia, czyli ta narracja istnieje. Jeśli zostanie jednakże tutaj cofnięcie, przełamanie i już w ogóle przełamana linia trendu, no to wtedy będziemy mieli nowe informacje i też będzie to bardzo ważne dla nas. W tym momencie zen jest to, co widzimy i możemy ustosunkować się odpowiednio. Czyli ważny moment, jak zwykle, tak naprawdę zawsze znajdziemy jakieś kluczowe momenty, jeśli chodzi o inwestycje, ale w tym momencie dzieje się chyba faktycznie bardziej niż zazwyczaj, no bo w końcu przez ostatnie wiele miesięcy nie mieliśmy tak dużej korekty, jaką mamy w tym momencie na giełdzie. Ta korekta jest. Pytanie właśnie, czy będziemy powracać do wzrostów, czy będziemy mieli kolejne spadki przed nami i to też możemy pięknie obserwować z niższych interwałów czasowych, chociażby z godzin, chociażby z dziennego też widzimy tutaj całkiem ładną mapę, tak jak mówiłam, jeśli notowania utrzymają się powyżej tutaj tego poziomu wsparcia na czarno, to gdzieś tam budowanie dalszego momentum do wzrostów jest możliwe, jeśli jednakże wrócimy poniżej, to otworzy nam się bardziej momentum do spadków. W tym momencie momentum do wzrostów jest otworzone, jak rynek to wykorzysta, jakie dane napłyną jutro na temat inflacji, to musimy na bieżąco obserwować, nie da się coś przewidzieć do przodu, jako iż te dane dopiero jutro będą ogłoszone, tak? Czyli mamy jakiś setup, mamy dane, mamy wykres i zobaczymy w miarę jak dane będą kolejne napływać, jak będzie się rozgrywać sytuacja, a my odpowiednio będziemy się mogli do tego ustosunkować. Dziękuję wszystkim zatem na uwagę. Dzisiaj to by było na tyle. Życzę zatem miłego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.